Tołwiński. Рад вас видеть снова в эфире. Пан Krzysztof, добрый день.
Witam, dobry dzień, witam panie redaktorze, witam państwa.
А пан Krzysztof, а вы э, сторонник, назову так, любви между польским народом и белорусским народом. Именно народом, я на этом акцентирую внимание, вы всегда об этом говорите.
Tak jest, tak jest.
А, тема такова. Образно назовем это железный занавес, и почему-то польское правительство старается выстроить не только забор на границе, но и как-то ограничить наши с вами контакты живые. По интернету мы общаемся, у вас иногда получается приезжать. Для чего это делается и почему вот так не хотят, чтобы мы дружили, поставили кружку с чаем, с горбатой, выпили вместе с вами эту кружку, о чем-то поговорили, какие-то экономические связи сделали. Почему не хотят? Для чего это делается?
Panie redaktorze, szanowni, powiem, no bracia, sąsiedzi Białorusini, to jest bardzo istotny, istotny temat, który pan redaktor zadał, ale on ma swoją historię. To nie jest tak, że nagle Polska buduje mur chiński, tą żelazną kurtynę poprzez Puszczę Białowieską w swoim jak gdyby sercu, bo czy naród białoruski, czy naród polski jest to jedno i to samo, tak Bóg stworzył. Zresztą jak mówi prezydent Republiki Białoruskiej Aleksander Łukaszenko, no niestety są dwa państwa, ale niestety sąsiedzi są dani od Boga. W tym wypadku Polacy są dani od Boga i z punktu widzenia Białorusi, no trzeba, e, trzeba tą, powiedzmy, niedogodność znosić. Jako Polak w ten sposób bym to skomentował. Historia ma minimum dwadzieścia pięć lat. O co chodzi? Polacy, i tu problem polsko-białoruski, białorusko-polski, jest to odnoszenie, odniesienie się i relacje między naszymi państwami, Białorusią i Polską w stosunku do Federacji Rosyjskiej. Rosja jest kluczem pomiędzy naszymi relacjami. Białoruś wybrała w mojej opinii bardzo racjonalną drogę normalności. Polska ze względu na zakompleksienie nasze, mówię to jako Polak, Polacy niezwykle zakompleksieni, zakochani w Zachodzie, który nas nie kocha jako Polaków, wierzący w Amerykę. Zresztą dzisiaj już widać, jak wiara Polaków w, w Amerykę do czego, do jakiej katastrofy w Polsce doprowadzi. I myśmy przyjęli tą płć, tą drogę, taki na zachód, zakochania, łącznie z wejściem do NATO, łącznie z wejściem do Unii Europejskiej. Przypominam, To są lata, rok dwutysięczny, dwa tysiące czwarty, lata przełomowe tego y, przejścia zakompleksionego, swoistej jakiejś i kompleksu w stosunku do Rosji, ale także nienawiści, takiej, takiej swoistej oczywiście nienawiści, niczym nieuzasadnionej, potężnej propagandy, która miała Polaków oderwać mentalnie od Rosji, Białorusi, od Wschodu. Bo Polacy w żaden sposób mentalnie nie przystają do jakiegoś Zachodu. Polacy to sobie dokładnie z różnych przyczyn i poprzez propagandę wydumali. Jest to nienaturalne. W związku z tym Polacy wówczas z własnej inicjatywy, i ja nie, mówiąc panie redaktorze Białorusini, mówiąc Polacy, to nie mówię tylko o tej zła, złej władzy polskiej, tych poszczególnych rządach. Ona się nie wzięła znikąd. Władza jest wynikiem oczekiwań polskiego społeczeństwa. Naród polski, polskie społeczeństwo jest winien, mówię to jako polski polityk, za takie władze, za takie relacje, jakie mamy dzisiaj polsko-białoruskie. Nie można mówić tak, że władza zła, a dobre Polaki. Nie, tak nie jest. My jako naród popełniliśmy, mówię to także we własnym imieniu, popełniliśmy potężne błędy. Naszym więc zadaniem z inicjatywy własnej było za wszelką cenę wyrwać Białoruś, zrobić z Białorusi antyrosję i na tacy, jako wiano, jako łup polityczny, Polacy mieli wnieść Białoruś Zachodowi, lepiej, lepszą naszą pozycję Polska miała poprzez wyrwanie Białorusi ze strefy wpływów rosyjskiej. Oczywiście to było bardzo korzystne dla Polski, bo jednocześnie Polska, polskie władze, polski, polscy przedsiębiorcy, polskie społeczeństwo mogło zarabiać na Białorusi, ale tu chodziło najbardziej o politykę. O politykę polegającą, że to jest łup polityczny. O, zobaczcie, jacy my tu silni na wschodzie. My Rosji wyrwaliśmy tą Białoruś. To jest dokładnie to samo, co się dzieje dzisiaj na Ukrainie. I gdyby to nam Polakom się udało wyrwać właśnie w ten sposób Białoruś, czyli doprowadzić do tego, że Białoruś byłaby skonfliktowana z Rosją, to ta sytuacja, która dzieje się na Ukrainie tylko znacznie wcześniej, co najmniej w dwutysięcznym roku, dzisiaj by doprowadziła do unicestwienia państwa białoruskiego. Gdyby Białoruś poddała się demagogii, wpływom, iluzjom, e, szaleństwu polskiej, polskiej polityki. Ja w tym uczestniczyłem, panie redaktorze, kochani Białorusini. Rok dwutysięczny. Jestem w Białymstoku prezesem Podlaskiej Izby Rolniczej. Na to są dowody, materiały także polskich służb bezpieczeństwa. Oczywiście nie byłem jakoś tam O, przeciw Unii ostro, bo skoro naród chce, no to co ty jeden będziesz stawał? Tak jak teraz. Zakochali się w Amerykanach, no nie ma rady. Niech kochają. W którymś momencie się odkochają, jak w tyłeczek dostaną. I dwa tysiące rok z Białorusią było to samo. Więc y, projektuję wyjazdy polskich przedsiębiorców, politycznie mówię, dobra, wchodzimy do Unii Europejskiej, ale Białoruś to jest na, nasz sąsiad dwadzieścia pięć lat temu. To jest nam przyjazne państwo, z którym bez względu na to, jeżeli się znajdziemy nawet w Unii Europejskiej, winniśmy prowadzić jak najbardziej normalne stosunki gospodarcze, kulturowe. No i takie między nami, ale między nami to nie tylko ludźmi, ale także z władzami Republiki Białoruskiej, co było istotne. No to oczywiście służby bezpieczeństwa <clears throat> wówczas robiły mi różnego typu problemy. Rok dwa tysiące piąty, szósty. Już po wejściu Polski w dwa tysiące czwartym do Unii Europejskiej pamiętamy. Angelika Borys, pamiętamy od dwutysięcznego roku rozgrywanie potężnej y, obywateli Republiki Białoruskiej pochodzenia polskiego, czyli potężnej etnicznej, kulturowej diaspory polskiej, ale obywateli Białorusi, którzy mają własne państwo, a mają moje tylko polskie pochodzenie i którzy winni dbać o własne państwo. I co robiły polskie służby, niemieckie służby, brytyjskie służby, służby Stanów Zjednoczonych, no ale najbardziej aktywne były służby, yy, służby, dziennikarze, politycy państwa polskiego. Co myśmy robili ze Związkiem Polaków na Białorusi? Jak żeśmy tą organi- jak myśmy przeciwko Polakom występowali, tak? Jak żeśmy tą organizację wykorzystywali, rozgrywali przeciwko ich własnemu państwu, czyli tych bia- obywateli białoruskiej pochodzenia polskiego. Angelika Borys była wzorcem tego. dwa tysiące piąty szósty rok, ona przyjmowana w polskim Senacie, w polskim, w polskim Sejmie wówczas, a wiadomo, że szkolona w ośrodku amerykańskim w Niemczech jako agentura. I to chyba państwo białoruskie, służby państwa białoruskiego ostro udowodniły. I to były działania. Pan Poczobut jest tylko wypadkową tych działań. I to były działania, które jeszcze raz mają swoją historię, które miały na celu, jako łup polityczny, Polacy mieli wnieść do tego swego zachodu wymarzonego właśnie, właśnie Białoruś z celem oderwania od Rosji i tworzenia antyrosji. Jak to by się stało? Dzisiaj widzimy to, co się dzieje na Ukrainie. I teraz to ma dalsze, panie redaktorze, konsekwencje. Przepraszam, może pan redaktor zada jeszcze dodatkowo pytanie, ale ten mur jest wynikiem dwudziestu pięciu lat antybiałoruskiej prowadzonej przez polskie państwo przy pomocy polskiego społeczeństwa polityki. Mówię to odpowiedzialnie, Znaczna część polskiego społeczeństwa zorientowała się, jest świadoma. Zadał mi pan wcześniej pytanie, tak, mur jest postawiony fizycznie. Po co? Żeby Polaków trzymać w getcie propagandy. To jest getto nienaturalności propagandy. Polacy nie mogą, nie powinni wyjechać na Białoruś. Dlaczego? Bo nasza droga poprzez Unię Europejską, poprzez przyklejenie się do Zachodu spowodowała potężną drożyznę, wyprowadzenia własnej gospodarki narodowej. Oczywiście drogi, tam mieszkanka, żeśmy sobie wszystko ładnie porobili. Ale z tego się nie da żyć. To jest broda, droga katastrofy gospodarczej, do której państwo polskie się zbliża. To jak więc Polak może wyjechać dzisiaj na Białoruś? Ta, która przyjęła zupełnie inną drogę suwerenności politycznej, gospodarczej i normalności uregulowania stosunków z najważniejszym państwem w Europie. A najważniejsze państwo w Europie, które daje nam gwarancje gospodarcze, militarne, to jest Rosja, Federacja Rosyjska. Na miły Bóg. dwudziesty pierwszy wiek, musimy to zrozumieć. Panie redaktorze, proszę się nie dziwić. Partia polityczna Front z Partią Liberalno-Demokratyczną Republiki Białoruskiej ma podpisane porozumienie i na mój wniosek jednym z najważniejszych punktów tego porozumienia jest budowa Europy dwudziestego pierwszego wieku, tej od Hiszpanów, Portugalczyków i tak dalej, poprzez Niemcy, Francję, opartej o Rosję, Federację Rosyjską. My jako Europa nie będziemy istnieć, nic nie znaczymy. I to dziękujmy, prośmy jeszcze Federację Rosyjską, żeby się nie odwinęła od nas, od Europy. Mam nadzieję, że oczywiście to się nie stanie i po prostu nie podziękowała nam. My wam już nie wierzymy. Giń Europo, tak? Bo idzie czas Azji, a my w ogóle jesteśmy e e e Euroazją. I, i, I teraz pozwolę sobie dokończyć. W związku z tym ten mur naprawdę, zamknięcie przejść granicznych. Przecież na przejściach granicznych już się nie robi gospodarki. Relacje gospodarcze między nami są zamrożone. Przejścia graniczne. To jest potok właśnie obywatelski, tak? To jest potok zwykłych ludzi. Trzeba go za wszelką cenę ograniczyć. My jesteśmy dobrym przykładem. <laughs> Moje środowisko polityczne, ludzie mi podobni. Kochani, kiedykolwiek nie wyjeżdżam, to media, że zdrada dyplomatyczna, jakiś tam szpion i tak dalej, zdrajca państwa polskiego, ale to media mówią. Ja bym chciał, żeby jakikolwiek obywatel państwa polskiego stał tu mi w oczy, Tołwińskiemu popatrzył. Dlaczego nikt? Bo oni wiedzą, że ja mam rację. I naprawdę, jak mi Bóg na niebie miły, nikt z Polaków nie mówi, że, że nasza droga jest zła, że my robimy źle. Ale za wszelką cenę trzeba przestraszyć Polaków, yy, steroryzować Polaków, żeby, broń Boże, nie zobaczyli, jak prawdziwie yy, wygląda Republika Białoruska i broń Boże, Żeby my, Polacy, nie zaczęliśmy współpracować nie tylko z narodem białoruskim, ale szczególnie oni się boją o władze białoruskie, które każdego dnia, ja tłumaczę, dzisiaj Polacy przyjeżdżają, polskie e, przedstawicielstwa polityczne przyjeżdżają do Mińska, stół stoi nakryty, otwarty, ze strony białoruskiej zawsze czekają politycy na tego typu Polaków. My z wami chcemy, ja mówię o Białorusinach, my z wami chcemy rozmawiać. I to jest poważne zagrożenie. Dlaczego, panie redaktorze, jest zagrożenie? Bo oni państwo polskie sprzedali Amerykanom, sprzedali Zachodowi. I panie redaktorze, chciałbym wszystkim, ja jestem rocznik sześćdziesiąty ósmy, ale wszystkim tym, którzy jeszcze pa- pamiętają, Wremia Sowieckie, Związek Radziecki, a ja Rzeczpospolitą Polską Ludową, chciałbym jedną rzecz powiedzieć. Największymi zdrajcami to jest ta nomenklatura z tamtego czasu, zarówno w Rosji, jej się sporo udało, u was na Białorusi dzięki Bogu zostało to zablokowane, ale u nas w Polsce ta nomenklatura komunistyczna, partyjna z tamtego okresu dogadała się z Amerykanami, przejęła władzę i sądownictwo i dostała patronat polityczny. I ta nomenklatura sprzedajna Amerykanom dzisiaj boi się tak zwanego, współcześnie powiem, resetu, czyli ujawnienia prawdy. A to, co się dzieje na Białorusi, sukces gospodarczy, polityczny, strategiczny Białorusi jest zaprzeczeniem polskiej drogi.
Pan Krzysztof Tołwiński, спасибо огромное. Все-таки я верю, что мы с вами встретимся спокойно, будем приезжать друг к другу в гости, выпьем кофе или чая.
Da?
И вот это все, что мы с вами обсуждали, будем вспоминать уже как историю.
Da.
Верю, что это исполнится, ну, еще в ближайшее время.
I tak jest. My przyjeżdżają w Grodno, my przyjeżdżają w Grodno do was dwudziestego piątego kwietnia. Budziem. Da.
Спасибо огромное.
Spasiba.